Hejka Wam wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was do kolejnego odcinka na moim kanale. Przychodzę na początku z unboxingiem, takim szybciutkim, a potem do Q and A. Jeżeli chodzi o unboxing, mamy paczuchę z doktor Horse'a. Teraz szybko ją otworzę i chcę Wam pokazać zawartość, co dostałam od firmy. Pierwszą rzecz dostałam do testów, niestety jeszcze nie mogę Wam jej pokazać. Mam nadzieję, że za jakiś czas na pewno zobaczycie u mnie na mediach. A w paczce mamy jedną czapeczkę z daszkiem, na pewno przyda nam się w wakacje. Bardzo spoko. Tutaj drugą czapeczkę zimową, normalnie mega. Na tą porę na pewno nam się przyda. No i jeszcze dodatkowo dostaliśmy naklejeczki, więc na pewno powędrują na, y, pakę czy tam na skrzynkę. Bardzo dziękuję firmie i przechodzimy już do Q and A. Przechodzimy już dzisiaj do naszej głównej części odcinka. Pytanka sobie zapisałam w zeszycie, ponieważ macie ich dość sporo, nawet nie liczyłam. Ile miałam lat, gdy kupiliśmy pierwszego konia? Pierwszego konia kupiliśmy prawie trzy lata temu, bo trzy lata minie w maju. Dante przyjechał do nas chyba dwudziestego piątego maja. Ja wtedy byłam po testach ósmoklasisty, bo jestem tym nowym rocznikiem, więc konia kupiłam, jak miałam niecałe piętnaście lat. Top trzy owoce Gracji i Dante. E, więc jeżeli chodzi o owoce, oni są chyba tacy sami. E, jedno i drugie bardzo lubi jabłka i marchewkę. Zazwyczaj takim dodatkowym jest banan. Ale bananów nie daję za dużo, bo są mega słodkie. E, co Dante potrafił, gdy do ciebie przyjechał? Ogólnie Dante skakał jakieś tam małe przeszkody, ale nie skakał nigdy, z tego co pamiętam, parkouru, tylko jakieś tam pojedyncze kombinacje. No ale teraz jakoś tam nam idzie. Czy próbowałam kiedyś fotografii? Nawet mam swoje konto fotograficzne na Instagramie, tutaj Wam napiszę nazwę, czy tam tutaj gdzieś możecie <laughs> wbijać i mnie zaobserwować, będzie mi bardzo miło. Ile mam czapraków? Mam dużo czapraków, na pewno ponad dziesięć już w tym momencie. I tutaj jest jeszcze od razu, jakie czapraki polecam. Ulubiona marka czapraków. No to ulubioną moją marką czapraków Eskadron, Torpol, Kentucky. Te czapraki bardzo mi się podobają i mi się sprawdziły, więc mogę je z dobrą głową polecić. Ile koni jest w mojej stajni? W mojej stajni są dwa konie. Pierwszym koniem był Dante, a tydzień później przyjechała Gracja. Jakie smakołyki podaję swoim koniom? Głównie jest to Candy Horse, aczkolwiek jeszcze jak, y, potrzebuję takich zwykłych, prostych smakołyków, to albo mam takie cukierki najzwyklejsze z Agromy czy skądś, albo takie zwykłe z chyba Leoweta czy coś w tym stylu. Ale głównie jest to Candy Horse, które bardzo polecam. Kolejne pytanko. Kiedy mam w planie zajeździć Grację? To jest w sumie kwestia sporna. Jak będę miała plac, to zacznę z nią jakieś tam rzeczy, lonże i tak dalej. No a później zobaczymy, zobaczymy jak ona będzie się rozwijała. Nie mam narzuconego wieku co do jej rozwoju. Zobaczymy, bo tak naprawdę ja mam jeszcze maturę. Nie wiem, jak to się wszystko ułoży. Może się trochę przeciągnąć, ale nic nie planuję, pewnie wyjdzie to w praniu. Kolejne pytanko. Od ilu lat startuję w zawodach? W zawodach startuję od dwa tysiące szesnastego roku. Wtedy pierwszy raz pojechałam na e, siwej kucynce, kalince i wtedy wychodzi, że startuję od sześciu lat. W tym roku chyba minie, minie w kwietniu. Tak mi się zdaje, że właśnie pierwsze zawody były w dwa tysiące szesnastym roku w kwietniu, a w dwa tysiące piętnastym pod koniec zadałam odznakę brązową. Kolejne pytanko. Czy Dante ma u mnie dożywocie? Yy, bardzo bym chciała i jeżeli sytuacja mi na to pozwoli, no to jako chyba jedyny ma zapewnione, że... Kolejne pytanie. Czy chciałabym zaźrebić Grację i czy gdybym to zrobiła, to czy zostawiłabym źrebaka? Ogólnie y, kwestia sporna, bo na pewno teraz bym nie chciała jej zaźrebić. Ewentualnie jeżeli nie miałabym czasu, to dopiero gdzieś tam kiedyś. Ale jeżeli już by miała źrebaka, to myślę, że bym go zostawiła. Ale no to zależy od wszystkiego innego. Ale chciałabym, żeby został. Kolejne pytanie. Marzenie jeździeckie lub jakieś osiągnięcia planowane na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Nie posiadam niestety takich. Co roku miałam jakieś tam plany. Kto mnie zna dłużej, wie, że większość tego nie wychodzi, więc w tym roku lecimy po prostu na spontanie, co będzie, to będzie. Czy kupno drugiego konia było planowane przed tymi chorobami oddechowymi Dante? Nie, ja konia drugiego nie planowałam z tego powodu, że stałam w pensjonacie, nie stałam w swojej stajni przez dwa i pół roku. Stałam w pensjonacie, w tej stajni, w której od, tak naprawdę od początku jeżdżę, bo tutaj się uczyłam na lonży, pierwsze jakieś tam skoki, no po prostu wszystko.
Więc staliśmy na Bukowcu, a teraz już stoimy u siebie w stajni. No Dante bardzo zależało mi na tym, żeby praktycznie cały dzień spędzał na padoku. No i tak właśnie teraz jest. Widać poprawę. Teraz już nic na szczęście się nie dzieje, więc jestem zadowolona. Niestety minusem jest dojeżdżanie na treningi wyjazdowe. Teraz jak na przykład byłam chora, później nie było pogody, bo był straszny mróz i tak dalej, więc wdrażamy się w treningi. Mam nadzieję, że niedługo już gdzieś pojedziemy. Ale wracając do pytania, nie, nie było planowane. Gracja przyjechała głównie z tego powodu, żeby Dante miał towarzystwo. Więc yy, zobaczymy, jak to wszystko kiedyś się ułoży. Może akurat Gracja jeszcze coś wniesie do mojej jazdy. Nie. Jaką dyscyplinę najbardziej lubię? No, są to skoki, też najbardziej lubię to oglądać. Nie lubię oglądać ujeżdżenia, yy, bardziej no, konkursów. Yy, wyścigi i western mnie na ogół nie ciągną. Chcesz jeździć na treningi wyjazdowe regularnie, czy bardziej co miesiąc, dwa i tak dalej? Chciałabym jeździć regularnie, lecz w tej pogodzie i co chwilę coś się dzieje, albo nie ma pogody, albo ja mam gdzieś tam przerwę w jeździe, albo byłam przeziębiona, więc mam nadzieję, że jak już będzie lepiej pogodowo i z lepszymi warunkami, to będziemy częściej wyjeżdżać, bo naprawdę mega mi tego brakuje. Kolejne pytanko. Co skłoniło Cię do kupna Gracjanny? No właśnie, yy, skłonił mnie powód, żeby Dante miał yy, innego konia. Musiałam to tak naprawdę robić na szybko, bo yy, już w ostatnim tygodniu Dante był taki nieswój, dlatego nie ukrywam, śpieszyło mi się z dokończeniem stajni. To jest pierwsze, żeby był boks dla drugiego konia, a po drugie, no, żeby Dante miał tego towarzysza, żeby nie stał sam. No i że Gracja no, była fajna, gdzieś tam sprawdziliśmy ją na mini przeszkodach w korytarzu, bo to też nie była pora, że było dobre podłoże. Spodobała mi się, w sumie ma fajnego tatusia, <laughs> więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gdzie znajduje się stajnia? Stajnia znajduje się w województwie zachodniopomorskim, jednak nie mówię gdzieś tam na razie przynajmniej bliżej nieokreślonych lokalizacji. Yy, czy kupię jeszcze jakiegoś konia? W tym momencie nie jest mi to na głowie i na pewno na razie nie miałabym w ogóle czasu na trzy konie. Dwa konie to jest dla mnie na ten moment maksimum, ale w przyszłości zobaczymy, jak to się wszystko potoczy.
Kolejne pytanko, to już przedostatnie. Ulubiona rasa, maść konia. I czy pozdrowię na odcinku Igę, Julię i drugą Igę? Tak, pozdrawiam Was serdecznie, dziewczyny. A jeżeli chodzi mi o pytanko, to ulubiona rasa czy maść? Ym, rasa... W sumie nie mam ulubionej rasy, mam dwa konia S P, no to powiedzmy, że to będzie S P. A druga maść to w sumie kara. Mi się bardzo podoba. Szkoda, że Dante jeszcze nie jest bardziej malowany, ale no cóż. Chociaż gniadę też lubię, kasztany też. I tutaj jeszcze, od czego zaczęła się Twoja pasja do koni? W sumie nie jest to wyjaśnione. Ja w dzieciństwie dużo oglądałam bajek z końmi, więc tak się jakoś złożyło. Przez jakiś czas nawet były konie u dziadków, więc podłapałam, no i zaczęłam się uczyć. To by było na ogół na tyle. Pytanek było troszeczkę. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że będziecie dalej oglądali moje filmy. I zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, do zostawienia po sobie subskrypcji i łapek w górę, więc to na dzisiaj tyle. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia.